jeden plus głośnik Motorola. Proszę.
No spokojnie, chciałem tylko po prostu posłuchać, jak to jest wszystko ok, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A tutaj więc żadnej regulacji już nie będę wykonywał, wszystko zostawiam na proszę.
No okej, dawaj drugi mikrofon.
To jest drugi mikrofon, różnica pewna jakaś będzie, ale chciałem tylko to odsłuchać i będę całkowicie zadowolony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
To był densei, tak?
No, a to jaka jest różnica?
No zobaczysz, że bardziej tak, bardziej w sopran, bardziej średniotonowy, no i głośniejszy jest. Ale to mówię, odsłuchasz sobie. Dobra, to wszystkie mikrofony już? Kończę nagrywanie.
No, to słuchaj, ja mam też zrobić tak, żebym sobie dał po jednej kresce echa, tylko czy w ogóle powiedz mi tam, jeszcze jak będziesz to jeszcze. W ogóle jakieś odcinki i powiedz mi tylko, jak to wygląda.
No, to masz takie znośne echo. Teraz tutaj ok na tym mikrofonie, dawaj drugi. No teraz jest go za dużo i jest za długie.
I teraz mówi, że jest głośne, tak? Czekaj, tak było?
Eee, jeszcze za dużo.
No, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, teraz?
No teraz myślę, że okej. Taki pogłos nie ciągnący się, a takie podbicie wręcz.
Dobra, to tak jeszcze na szybko zrobimy ten własne nagrywanie, ja się tutaj na pierwszej kropce jeden i drugi mikrofon już będę wszystko wiedział. Eee, no.
Nagrywanie cały czas idzie, to się wszystko cały czas nagrywa, bo to chyba tylko dla ciebie do odsłuchu, nie?
Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szybciutko drugi. Pierwszej kropce, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, dzięki wielkie młody. Ja jadę po tego kolegę i potem zbieramy się już na chwilę, dobra?
No okej, dobra, ja stopuję i...